Kuba y, ma tylko trzy paluszki sprawne na joysticku. Studiuje, jest kibicem Legii, był teraz na, w Gdańsku. Jest chyba współzałożycielem e, takiego stowarzyszenia Niepełnosprawni Kibice Legii. I to jest facet, który jedni drugim dają, to on daje, prawdę mówiąc to daje. No po prostu zobaczysz, no power po prostu, ja jak mówię, to już power. Teraz dodatkowo jeszcze rehabilitowaliśmy go, bo miał taki zespół bólowy barku, ale on się nie skarży, tam nie było, ja, wiesz, oni dwie godziny, rodzina, on, ja nie, nie usłyszałem tam słowa, że on na coś się, oni się na coś skarżą, nie. Ale jak słyszysz coś takiego, że nie ma tego, przecież to jest, niedobrze jest, co jest ta służba zdrowia, co my... A oni powiedzieli, że on gaz, a teraz odżył, że żyją. I to dla takiego człowieka, dla takich ludzi, to jakby był jeden, to nawet warto to robić. To jest, wiesz, to jest to. A my mamy ich trzystu, tak?
No ja sześć lat jeżdżę już.
Ło.
Ile?
Od nowości stadionu. Te do tutaj na razie do ściągania.
A na wyjazdowe jak jeździcie?
Często brałem duży W Z. Teraz byliśmy pociągiem. Także pojechaliśmy w sobotę Pendolino.
No.
Tam sobie wynajęliśmy w Gdańsku na Airbnb materiał. No i w niedzielę na mecz. Jeszcze jechaliśmy S T M tą. pięć tysięcy kibiców Lechii, a my dwa z Legii i po prostu.
Mało tego, młody przecież y, córki, córkę już na mecz pociągnął, a ona trzy i pół roku ma.
Dla mnie jest to obowiązek dawania, dawania i pomagania, no bo jeżeli widzisz tych ludzi i coś możesz im ofiarować w tych ciężkich robić, to ty to musisz zrobić nieomalże. To nie ma czegoś takiego, że ty się zastanowisz, a może, a może nie, ale przecież to nie jest, to państwo sami powinni kupić. To jest naprawdę, to jest to, jest to, to nie, nie ma przeliczenia żadnego, wiesz. Jeżeli ktoś, ktoś jeszcze tak wielki, jak gdyby, jak, jak ci nasi, wiesz, biało-czerwoni pomagają, to ty musisz jeszcze więcej dać. No to jest, to jest, to jest taki motywator, że musisz to pokazać, że dasz wszystko z siebie, jak na boisku, wiesz.